Cześć, witam. Na sprzedaż Opel Astra, czternasty rok produkcji, jeden cztery benzynka, sto dwadzieścia koni. Auto od dziewiętnastego roku w jednych rękach. Jeździł nią mój znajomy. Jeśli macie pytania, chcielibyście z mechanikiem porozmawiać, który naprawia to auto od dziewiętnastego roku, to śmiało można sobie zadzwonić, nie ma żadnego problemu. Auto ma sto osiemnaście tysięcy kilometrów przebiegu. Są alufelgi z oponami lato, dodatkowo są koła zimowe na stalówkach. Taka ładna, zadbana Asterka, jedenastoletni wóz. Zajrzymy sobie do środka, pokażę Wam, jak to wygląda. Auto jest świeżo wyprane, tapicerka czysta i pachnąca. Kierownica ładna, niezajechana, skórzana, jest tempomat. Manualna skrzynia biegów sześciobiegowa, sprawna klima po serwisie. W tej chwili auto nie wymaga żadnego wkładu finansowego.